Szanowni Państwo, z powodów, których nie do końca rozumiem, kanał Bad Decision Channel zgromadził wśród swoich widzów kilka osób, które choć zupełnie nie interesują się motoryzacją, to skrupulatnie oglądają każdy odcinek. Wiem również od tych osób, że gdy pojawiają się kwestie bardziej mechaniczno-techniczne, to większości z nich niestety nie rozumieją. A z racji tego, że dzisiejszy odcinek będzie dosyć mocno techniczno-mechaniczny, postanowiłem zrobić małe wprowadzenie. Żeby całość miała ręce i nogi, musimy cofnąć się do początku lat 90., gdy na naszym rynku zadebiutował właśnie Polonez Caro, a reszta kraju jeździła maluchami i Fiatami Cinquecento, przemysł motoryzacyjny w Japonii przeżywał prawdziwy rozkwit. A nie wiem, czy wiecie, słowo rozkwit wzięło się od słowa kwit, a w tamtych czasach w Japonii było dużo kwitu.
Bogactwo, skurwa!
Tak czy inaczej, inżynierowie nie byli ograniczeni przez jakieś specjalnie restrykcyjne normy emisji spalin czy księgowych, w efekcie czego powstało kilka niesamowitych konstrukcji, w tym bohater dzisiejszego odcinka, czyli silnik produkcji Toyoty o oznaczeniu 2JZ GTE. Jednostka, która pierwotnie napędzała duże japońskie limuzyny, chwilę później stała się najbardziej popularną platformą do tuningu na świecie. Okazało się bowiem, że silnik oprócz niezwykłej wytrzymałości posiadał również ukryty potencjał, który w przydomowych warunkach, bez praktycznie żadnych nakładów finansowych, pozwalał niemal podwoić fabryczną moc. To oznaczało, że moc zarezerwowana dotychczas dla supersamochodów z najwyższej i najdroższej półki stała się nagle dostępna dla szerokiego grona entuzjastów, którzy kupowali te silniki z rynku wtórnego za kilka tysięcy dolarów i montowali je w swoich samochodach, które były nierzadko tańsze niż sam silnik. Jak się później okazało, był to dopiero początek tego, jak 2JZ stał się legendą. Do dziś używany jest już nie tylko przez amatorów w autach ulicznych, ale także w świecie profesjonalnego motorsportu, w którym nadal odnosi sukcesy.
From is he's pushing Dean around the track.
Oczywiście dotychczas zmieniło się kilka rzeczy. Przede wszystkim powstał ogromny rynek części zamiennych i specjalistów, dzięki którym JZ nie produkowały już 500, ale coraz częściej ponad 1000 koni mechanicznych. Zmieniła się również cena. Za seryjny, 30-letni, używany silnik trzeba dziś zapłacić co najmniej 30 tysięcy złotych.
Ile kurwa?
Za wzmocnione i odświeżone jednostki płaci się po 50, a te przygotowane do motorsportu kosztują często ponad 100 tysięcy złotych. A zakup samego silnika to przecież dopiero początek drogi do jego wymiany. Trzeba go jeszcze dopasować do auta, które posiadamy. Kupić pełno drogich, błyszczących elementów, które zminimalizują ryzyko tego, że coś wybuchnie albo się urwie, co niestety się zdarza, jeśli mówimy o tak starych silnikach.
I ogólnie mieć trochę szczęścia, żeby wszystko zadziałało tak, jak powinno. Jak sami widzicie, główną przeszkodą w całej tej zabawie jest budżet, przez który marzenie posiadania takiej jednostki staje się dla wielu entuzjastów coraz bardziej odległe. Jednak jeszcze nie wszystko stracone, bo widzicie, silnik 2JZ GTE posiadał fabrycznie turbodoładowanie, co czyniło go niezwykle mocnym, ale również drogim w produkcji. Na rynku dostępna jednak była wersja bez turbodoładowania, co czyniło ją tańszą w produkcji i później tańszą na rynku wtórnym. I choć silnik nadal był niezwykle wytrzymały, to żeby zaczął produkować moce jak jego turbodoładowany brat, wymagał szeregu przeróbek. A to akurat całkiem ciekawy proces, który fajnie byłoby pokazać. A ja przypadkiem znam kogoś, kto jest mniej więcej w połowie budowy takiego projektu. Ty gościu, skoro my stoimy przy klasycznym E36, to wytłumacz mi, co tu robi jakaś japońska w ogóle technologia. Czego żeś chciał JZ?
No słuchaj, to jest się w ogóle stało przypadkiem, ponieważ jak wiesz, i tak chciałem japoński silnik, a jako że to jest moje już trzecie E36, w każdym był oczywiście silnik z BMW, to w tym postanowiłem, że po prostu wsadzę inny silnik, będzie to japoński silnik, zwłaszcza też ze względu na dźwięk, bo wiadomo, jest on ciut lepszy. To przymierzałem się do swapa na RB25, później miał być 1JZ, ale jakoś przypadkowo wpadł w ręce ten 2JZ, który w sumie zakupiłem z tą turbosprężarką, od razu ze skrzynią, także w sumie też było to tak nawet opłacalne. W sumie tylko dlatego. To jest GE wolnossący, no to jak widać z dołożonym turbo już.
Dobra, czyli ten piec fabrycznie ma ile?
212 koni chyba.
A w ogóle ile ty celujesz? Ile byś chciał mieć?
Generalnie, bo to jest wersja bez VVTi, ona ma taką samą korbę jak wersja GTE, czyli ta najmocniejsza. I ponoć bez ruszania pieca ten silnik wytrzymuje około, nawet myślę, że nawet 500 koni. Nie chciałbym też go za bardzo żyłować jak na sam początek. No liczę, że na pewno będzie coś 400 plus. No jak na JZ myślę, że to taki lekki setup. Nie wiem, jak tam ludzie uważają. No dla mnie to na pewno będzie jakaś tam już zupełnie inna poprzeczka. Zobaczymy, co z tego będzie, nie? Zobaczymy, ile dmuchnie.
No jak wiadomo, ten silnik jak kupiłem, on tak nie wyglądał. Nie miał tutaj tej osłony kół rozrządu, nie miał tego kolektora.
Czyli ty kupiłeś sam jakby goły słupek, miał kolektor wydechowy tylko, tak? I turbo.
Tak, w sumie to ten silnik nawet nie miał ani rozrusznika, ani alternatora. W sumie miał tylko pompę wody założoną i to w sumie tylko tyle ze sprzętu.
Dobra, a sam piec jakby został jakoś wcześniej przygotowany pod turbo?
Został w ogóle poskładany na nowo, miał powymieniane panewki, wszystkie uszczelki, śruby głowicy ARP, została też założona uszczelka odprężająca, Cometic jakoś tak, ponoć dobra. Jeżeli chodzi o paliwo, no to na pewno wtryski większe będą potrzebne, wydajniejsza pompa paliwa. Wiadomo, węże, wszystko będzie nowe. Cewki są z Audi 3.0 TFSI bądź R8, to są chyba te same. Coś jeszcze tutaj się zmieniło? Chyba nie.
Ten piec przecież docelowo w czym on jeździł, wiesz? Z czego on jest wyjęty?
Z Lexusa, ale czy z GS-a, czy z IS-a, to już ci nie powiem, bo po prostu kupiłem go leżącego na palecie, także i tak go tutaj przywiozłem.
Co jeśli chodzi o miskę olejową, bo chyba wiem, że nie pasuje.
No właśnie, no bo generalnie jeżeli chodzi o BMW, to musi być tutaj założona tylna miska olejowa. Nie jest to oryginalna miska, jest to miska customowa Adamat Performance.
A skrzynia biegów? Co, skrzynia biegów jest z Lexusa, czy...
A, skrzynia biegów jest właśnie też z BMW E46, E39, to jest pięciobiegowa.
A sprzęgło?
Ja kupiłem cały zestaw sprzęgła z kołem zamachowym, jest ponoć ciut lżejsze. Sprzęgło jest na docisku z E60, tarcza jest obita kevlarem. No i w sumie to ma niby wytrzymać 650 Nm, nie?
A wspomniałeś, że masz jeszcze dokupione jakieś manele do tego. No i co ty tu masz jeszcze?
Tutaj mamy Westgate, oryginalny Tial. Tutaj mamy chłodnicę oleju 16.
Ile rzędów?
Tu mamy, wiadomo, no koc na turbo, żeby to się wszystko tam nie grzało. Supra blow off.
Ha.
No i co? W sumie tutaj mamy już ten cały układ paliwowy, zaczynając może od pompy. Na pewno niektórzy będą kojarzyć to z gier typu Need for Speed, tą markę. Tu jest filtr paliwa i tutaj warto zaznaczyć, że to jest tuningowy filtr paliwa.
A, tuningowy lepszy.
Tak, tuningowy lepszy. Tutaj wiadomo, mamy przewód paliwowy.
Jaka grubość tego przewodu?
Tak, chyba ósemka. A, i tutaj w sumie mamy jeszcze regulator ciśnienia paliwa. No ale w sumie najważniejsze to tutaj są wtryski, wtryskiwacze Boscha. To są 980. W sumie to chciałem właśnie większe ze względu, żeby był jakiś tam W miarę zapas paliwa.
Na zaś.
No, na zaś.
No to sporo fajnych fantów już jest, czyli praca w re.
Tak.
No dobra, no to projekt zapowiada się fest grubo, jak na w sumie takie garażowe warunki. Nie jest to taka inwestycja, jaką zwykle można zobaczyć na YouTubach, gdzie są setki tysięcy złotych i w ogóle pro ekipa.
Tak.
A liczyłeś mniej więcej, ile na ten moment wyszło cię?
Tak, bo to generalnie była dla mnie dosyć ciekawostka i mam wszystko zapisane na laptopie. No generalnie póki co zatrzymałem się gdzieś na etapie prawie 40 tysięcy
<laughs> Yeah, boy.
ze wszystkimi elementami, które kupiłem, ale to jest bez wydechu, bez wiązki, bez Ecumastera, bez jeszcze zrobionego wału. Także to jeszcze trzeba doliczyć, myślę, że jakieś 15 tysięcy, żeby on właśnie wyglądał tak no idealnie jak JZ, bo wiadomo, że można go zrobić taniej. Myślę, że trzeba przygotować się na jakieś około 60 tysięcy. Mam nadzieję, że się to ładnie przeniesie na wrażenia z jazdy.
Nice. Podsumowując, jeśli marzy Wam się mocny 2JZ, to opcje macie dwie. Albo kupujecie słabszą jednostkę za około 10 tysięcy złotych, dokładacie do niej 20, żeby była mocniejsza, a później następne 20, żeby wsadzić ją do auta. Albo kupujecie fabrycznie uturbionego 2JZ GTE za 30 tysięcy i wsadzacie go za 20 do auta. Musicie jednak pamiętać, że nadal jeździcie ze starym używanym silnikiem, który pod większym obciążeniem może... To właściwie dosyć przykre i frustrujące, że na oczach fanów motoryzacji z całego świata wymiera legenda. Legenda, na zakup której niestety już większość z nich nie może sobie pozwolić. Gdyby tylko była taka opcja, żeby mieć jednocześnie uturbionego JZ i nie spłukać się z hajsu do takiego stopnia, żeby rozmawiać z rodzicami o tym, gdzie leżą pieniądze z komunii. I nie uwierzycie, jest taka opcja. Ale o tym pogadamy sobie następnym razem. Nara!